Siemaneczko! Co dzisiaj? A dzisiaj tematem będzie mleczko. Tak, dzisiaj mamy mleko. Sobie gulne. Na zdrowie. Pijemy mleko, bo jest bardzo zdrowe. Ale czemu akurat mleko? Dlatego dzisiaj chciałem poruszyć, bo dzisiaj chciałem poruszyć właśnie temat mleka, mleka w akwarium. I tak, dlaczego mamy mleko w akwarium? Temat ten dotyczy przeważnie świeżo założonych akwariów, gdzie po kilku dniach pojawi się właśnie taka mleczna, taki mleczny kolor, biały kolor w wodzie. Skąd to się wzięło? Wzięło się stąd, ponieważ w świeżo założonym akwarium nie mamy żadnych bakterii, nie ma żadnego obiegu takiego biologicznego i natworzyły się pierwotniaki. Ogólnie to nie jest nic szkodliwego. Pierwotniaki jedynie mogą tlen z wody po prostu zabierać i trzeba z tym jakby walczyć. Żeby zapobiec, musimy mieć tutaj bakterie, które, tak jak przy zakładaniu akwarium wlewałem do wody, tak, bakterie z innego akwarium do wody i wtedy tych pierwotniaków nie będzie. Jeżeli już mamy, musimy zrobić tak. Wlać najlepiej jakieś bakterie, jakiś inny filtr włożyć z akwarium, wodę z innego akwarium, zmniejszyć światło, dać duże napowietrzanie i woda po paru dniach powinna się ustabilizować. Tak?
Drugą przyczyną mogą być niewłaściwe kamienie. W sklepie mamy bardzo dużo różnego rodzaju, różnego rodzaju kamieni błyszczące. Ten jest bardzo błyszczący na przykład. Nie wiem, pokażę Wam bliżej, czy strasznie się błyszczy. Sam jestem ciekaw, co on ma w środku. Mm. Jest jakby stworzony z takich yy, malutkich kamyczków, ale musiałbym go rozwalić, żeby sprawdzić, mm, co on tam w środku ma. Nie wiem, czy mi się to uda. Chyba mi się nie uda, żeby sprawdzić, co on ma w środku. Spróbuję jeszcze młotkiem. Tak. I tak jak myślałem, ten kamień najprawdopodobniej jest klejony z takich drobnych, małych, kruszonych kamyczków. To nie jest naturalny kamień. I on może farbować. Tak samo jak włożymy do akwarium żwir, który będzie też puszczał różne substancje, gdy będzie farbowany żwir. I teraz tak. Chciałbym tutaj e, jakby podać przykład e, pani Marysi, której pomagałem e, właśnie w walce z tym e, mlekiem. Bardzo serdecznie pozdrawiam. E, mam nadzieję, że udało mi się pomóc. E, pani Marysia zgodziła się, mm, abym pokazał zdjęcia z jej akwarium, jak to wyglądało przed e, i, i, i po. Przykład zdjęcia z początków zakładania, pierwsze dni, jak to wyglądały, jak pierwsze dni, jak to wyglądało. Następnie tu są zdjęcia, jak to wyglądało, gdy pani Marysia usunęła kamienie, dolała wody, wsadziła roślinki. Teraz to wszystko wygląda ok. Jeszcze raz dziękuję za y, możliwość udostępnienia y, zdjęć, y, za miły kontakt. I tak, czyli podsumowując, muszą być bakterie, rośliny i potem dopiero z jakiekolwiek ryby. Niech to wszystko się ustabilizuje. Unikamy sztucznych rzeczy, barwionych rzeczy.
A stosujemy wszystkie te, które mogą być w akwarium. Prawdziwe kamienie, prawdziwe korzenie, żywe rośliny. I na końcu będą zwierzęta, które będą się tutaj czuły. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Nic się nie dzieje. Woda jest czyściutka, tak? Stosuję swoje zasady mm, od wielu lat i wszystko jest idealne. I wszystko jest w porządku. Jest też tak, że każdy z nas musi poznać swoje akwarium, posiąść wiedzę mm, i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, tak? Z biegiem czasu się to dowiadujemy, co możemy robić, jak możemy karmić, jak mm, nasze akwarium się zachowuje, jak nasze ryby się zachowują. To wszystko przyjdzie z czasem. Więc cierpliwości, nie poddajcie się, czytajcie. Chciałbym powiedzieć, żebyście się nie bali pytać. Jesteście nowi, więc nie wiecie o wszystkim, tak? Pytajcie do doświadczonych akwarystów, na pewno wam wszystkim pomogą. Jak to mówią, kto pyta, nie błądzi, więc im więcej pytacie, im więcej szukacie, im więcej dowiadujecie się, tym popełnicie mniej błędów, które na początku zakładania akwariów się mogą pojawić. I cóż, dzięki za uwagę, subskrybujcie mój kanał, łapka w górę i na koniec jeszcze sobie gulnę mleka. Oczywiście mleka nie wlewamy do akwarium, to był tylko przykład, tak? Mleko pijemy, nie wlewamy. Trzymajcie się. Yo!